Cześć, Marek Spychalski, Portal Games. Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj posiedzimy sobie, po chwilę sobie porozmawiamy na temat Mindbuga. Nie będzie to recenzja, proszę Państwa, nie będzie to how to play, ale to będzie taki zbiór, taka piguła informacji do tego, żebyście się dowiedzieli, czy ta gra jest stworzona dla Was, czy ta gra powinna Was interesować i czy ta gra idealnie nadaje się do Waszej kolekcji. Mindbug jest grą karcianą, szybką, dynamiczną grą dwuosobową, w której ja kontra ty zmierzymy się w takim pojedynku wielkich umysłów i tak naprawdę chodzi o to, że ten z nas, kto pierwszy zada 3 obrażenia przeciwnikowi, prowadzi jego punkty do zera, wygra cały ten pojedynek. Niby to nie brzmi jakoś wyjątkowo, niby to nie brzmi jakoś oryginalnie, ale zostańcie ze mną, ponieważ w tej grze jest parę, parę twistów. Po pierwsze, trzeba wspomnieć, że Richard Garfield wraz z ekipą stworzyli naprawdę bardzo ciekawy tytuł, który zamyka te wszystkie takie pomysły, które już wcześniej widzieliśmy, w niezłą mieszankę, plus dodaje do tego jeszcze swoją, ekipa dodała swoje fajne pomysły i nagle z tej gry robi nam się bardzo szybka, dynamiczna i mega mózgożerna gra pojedynkowa. Przejdźmy może do tego, co w tym pudełku znajdziemy. Clue, serce całej gry Mindbuga to są karty, 48 kart stworów oraz 4 karty Mindbugów. To jest to, czym tak naprawdę będziemy w tej grze się posługiwać. Oprócz tego mamy oczywiście instrukcję, która nam wyjaśni, jak grać, poda nam przykłady, skrót zasad, wyjaśni nam najważniejsze keywordy w całej grze, czyli słowa kluczowe. I to jest tak naprawdę tyle. Stwory mają różną siłę, stwory mają różne umiejętności i musimy sobie tutaj ogarnąć to, w jaki sposób i w jakiej kolejności chcemy sobie zagrywać nasze stwory, żeby to przeciwnika pokonać i przechytrzyć. 48 stworów tasujemy, 48 stworów przekładamy i tworzymy z nich losowo taką talię dla każdego z graczy po 10 kart. Każdy z nas potem z tej talii dobiera 5 kart i możemy zacząć. Zasady są mega proste. W swojej turze albo możemy kartę z ręki zagrać w stół. Pamiętajcie, zawsze jak wam się kończą karty na ręce, w sensie zawsze będziecie mieli mniej niż 5, to od razu sobie dobieracie, a jak już dobierzecie ostatnią kartę, to już więcej nie ma. Więcej nie ma, trzeba sobie grać i radzić z tym, co się ma. I to jest pierwsza opcja. Zgrywanie karty w stół lub ewentualne zaatakowanie przeciwnika. Jak atakujemy przeciwnika, no to wystawiamy naszego stwora do przodu, żeby on wiedział, którym stworem atakujemy, a on może takiego stwora blokować albo też nie blokować. Jeżeli nie zablokuje, no to straci punkt życia i musi być tutaj ostrożny facet, też dziewczynka, czy też chłopak, ponieważ wtedy Traci punkt życia, a jak straci wszystkie trzy, to przegrywa. Ale zamiast wpuszczać to obrażenie, zamiast nie blokować, on może swojego stwora wystawić do bloku i wtedy byśmy sobie porównali ich siłę. Siła wyższa zostaje na stole, siła niższa niestety ucieka. I tu oszukałem, bo to wyglądałoby tak. Proste, proste. No więc, Marku, gdzie tutaj są te wszystkie fajne rzeczy? O co ci chodzi? Cały zmysł, całe clue, całe serce tej gry polega na tym, że my mamy 5 kart na ręce. Mamy już otwarcie, znamy swoje otwarcie. I teraz nie wiemy, jakie dodatkowe 5 kart losowe mamy w talii, ale mamy nasze otwarcie i musimy się naprawdę zastanowić, jak w maksymalny sposób znaleźć synergię między tymi kartami. Jak je po kolei zagrać, jak one się uzupełniają, pomyśleć, w jaki sposób je należy wykorzystać. A potem każdą turą, każdą zagraną kartą będziemy dobierać kolejnego puzzla, kolejny puzzle, który będziemy dokładać do naszej ręki, do naszej strategii, starając się go tutaj wcisnąć w idealną sekwencję, żeby tego przeciwnika pokonać. Drugą ciekawą rzeczą jest to, że pamiętajcie, gramy tylko 10 kartami. To nie jest dużo, więc każda nasza karta jest mega ważna. Musimy ją bardzo ważyć. Wymiany jeden za jeden nie są takie oczywiste. W sensie jedna karta za jedną kartą. Staramy się wymienić 2 za 1, czyli stracić jedną kartę, a przeciwnikowi w jakiś sposób tą jedną kartą zabrać dwie karty, czy to ze stołu, z ręki. Staramy się naprawdę kombinować i ważyć każdą jedną kartę, ponieważ mamy ich tylko 10. Tylko 10 mamy takich resursów, które pozwolą nam tą całą zabawę ukończyć. Więc mega trzeba być spokojnym, takim skupionym. Trzeba przemyśleć, żeby pomyśleć sobie, dobrze, ta karta może się teraz nie przydać, ale gdy zrobię taką sekwencję i zagram je w taki sposób, no to wtedy nagle ona zyska mega dużo znaczenia. No i trzeba uważać na to, co przeciwnik może zagrać, co przeciwnik ma w stole. Też tego nie lekceważyć, że na przykład jest taki potwór, który ma jeden siły i jest podstępny i on nam nic nie zrobi. A właśnie guzik, no bo on jest podstępny i trzeba go tutaj uważać. Bo podstępnego tylko podstępny możemy blokować. I jak się pozbyć tej? Cały trik na tym polega. I to jest <laughs> drugi mocny punkt Mindbuga, a trzecim mocnym punktem Mindbuga to są właśnie te tytułowe mindbugi. I za każdym razem komuś tłumaczę tę grę i mówię, słuchaj stary, masz tutaj dwie karty, takie mind controle, jak ktoś zagra jakąś kartę, która po prostu jest według ciebie overpower i ona cię po prostu zmiecie z tej planszy, to ty masz dwa mindbugi, czyli możesz sobie użyć mindbuga żeby tą kartę zagraną przez przeciwnika zabrać do siebie. Ona jest teraz pod twoją kontrolą, a przeciwnik dla małej równowagi będzie zagrywał od razu kolejną turę. No i myk jest taki, macie dwa mindbugi, te wszystkie karty, jak sobie pomyślicie, na przykład żabum, tak? Możecie nim śmiało atakować, a jak zostanie pokonany, no to wtedy inny pokonuje innego stwora. Super mega wymiana, nie? Bo możecie pokonać, możecie stracić żabuna, ale wtedy też pokonać tego przeciwnika, tego stwora, który wam gdzieś bruździ. A jak go nie będzie przeciwnik blokował, no to co? No to wtedy traci punkty życia. Trzeba sobie naprawdę uważnie zagrywać mindbugi, ponieważ czasami będziecie chcieli i zobaczycie to po pierwszej, po drugiej rozgrywce, że spojrzycie na swoją kartę, na swoje karty w ręce i będziecie mieli takie ten, ten, ten i ten stwór jest mega mocny i ja się boję go trochę zagrać, bo mi wtedy go przeciwnik mindbuguje i jakby będzie no dupa zbita, nie? Ale po kolejnych rozgrywkach zaczniecie rozumieć, że no dobrze, to ja zagram tego stwora, on jest mocny, ale jak go przeciwnik zmindbuguje, no to straci tego jednego mindbuga, a ja jeszcze w ręce mam trzy fajne stwory, które niekoniecznie chciałbym, żeby były zmindbugowane. I to jest właśnie piękno całej tej zabawy w mindbugu, że owszem, mamy te 10 losowych kart i możemy mieć te karty takie na pierwszy rzut oka mega nieposklejane, że to się w ogóle nic nie łączy, ale usiądźcie, zastanówcie się. Pierwsza ręka, 5 kart, dużo Wam może powiedzieć o dalszych etapach rozgrywki, ponieważ jak sobie znajdziecie synergię między nimi, jak sobie znajdziecie ten moment, kiedy dane karty powinny być zagrywane, po których kartach, no to zobaczycie, że Mindbug jest naprawdę sprytniejszą grą, niż Wam się to wydaje. No i to wszystko tak naprawdę do skończenia w jakieś 10-15 minut, jak już dobrze grę znacie, więc ja zapraszam do Mindbuga. Ja zapraszam do odwracania kart, jak my to mówimy. Zapraszam do dobrej zabawy. Bo teraz przejdziemy sobie jeszcze do podsumowania Mindbuga. Ważne pytanie, no to dla kogo taki Mindbug jest? No, Mindbug jest dla tych osób, które po pierwsze lubią gry pojedynkowe. Po drugie, nie przeszkadza im to, że gra, którą kupują, jest stricte dwuosobowa. Po trzecie, potrafią i lubią stawiać czoła takiej losowości na zasadzie los dał mi takie narzędzia i ja teraz muszę postarać się ugrać z nimi jak najwięcej.
Więc jeżeli lubicie gry pojedynkowe, jeżeli lubicie być czasami wrzucani pod ciężką sytuację w grach planszowych i jesteście potem dumni z tego, że wyszliście, jeżeli nie jesteście fanami czytania dużych, ogromnych instrukcji, jeżeli lubicie gry, które są szybkie, dynamiczne, wymagają od Was bardzo dużo decyzji, no to ja myślę, że Mindbug został stworzony dla Was. Ode mnie tyle. Ja swojego Mindbuga zabieram i idę do kumpli grać. Co wam dużo mam powiedzieć? Trzymajcie się. Strzała.